Proponowane zwiększanie udziału pieniędzy na wydatki wojskowe, zbrojenia, na przykład do 2% PKB, one w jaki sposób mają konsekwencje ekonomiczne i gospodarcze? To znaczy po prostu budżet wydaje więcej, więc gdzieś trzeba te pieniądze znaleźć i czy to się automatycznie zawsze przekłada na wzrost gospodarczy, czy zależy od tego, jakie państwo ma zasoby właśnie w tym przemyśle zbrojeniowym? Jakby to na przykład wyglądało w Polsce?
Po pierwsze ważne jest, na co się pieniądze wydaje.
Ryszard Petru.
Czy upraszczając na ubrania, czy na jedzenie, czy na inwestycje. To po pierwsze. Po drugie, doświadczenia innych krajów pokazują, że przemysł zbrojeniowy nie może powstać wyłącznie na bazie przemysłu państwowego. Akurat w Polsce, z tego co słyszałem ostatnio, część przetargów wygrały firmy również prywatne, to bardzo ważne. Trzy, dobrze by było, gdyby nasz przemysł zbrojeniowy korzystał też z zamówień za granicą, a nie tylko był nakręcony przez własną koniunkturę, bo wtedy jest to dalece nieoptymalne. No i pamiętajmy też, że istnieje ryzyko, że wszystkie pieniądze, gdyby cały przyrost wydatków na zbrojenia szedł na zakupy za granicą, no to nie byłoby optymalne z punktu widzenia rozwoju, a z kolei na siłę kupowanie słabszej broni w Polsce też nie ma sensu. Czyli <clears throat> oczywiście jesteśmy krajem flankowym, czyli jesteśmy granicznym, w związku z tym naturalne będzie taka presja wzrostu wydatków. I im więcej wydatków inwestycyjnych, kosztem, powiedzmy sobie szczerze, innych wydatków w budżecie. No taki jest dylemat, to znaczy jeżeli chcemy wydawać więcej na zbrojenia, ja to rozumiem, to musimy ograniczyć inne wydatki. Im więcej będzie wydatków inwestycyjnych, tym bardziej mogą mieć one pozytywny wpływ na wzrost, pod warunkiem, że nie będą to tylko kierowane wydatki, czy te zakupy do firm państwowych. O co bym apelował.
Chyba bieg wydarzeń w ostatnich czasach pokazał, że musimy przestać udawać, że mamy armię, prawda, i ją stworzyć nowoczesną i zupełnie zredefiniować, co się dzieje zresztą, przyszłość polskiego przemysłu zbrojeniowego.
Andrzej Arendarski.
Ja akurat jestem zwolennikiem właśnie tego, żeby Polska miała swoje zaplecze przemysłu zbrojeniowego, dlatego że to niesie ze sobą wiele korzyści. Oczywiście uwzględniając to, co powiedział pan prezes Petru, że no, skądś za to pieniądze na to się muszą znaleźć, prawda, i że coś kosztem czegoś, ale proszę zobaczyć, że przemysł zbrojeniowy, jeśli jest przemysłem nowoczesnym, a mamy wszelkie szanse, żeby polski przemysł taki był, żeby kooperował z najlepszymi, co się zresztą już zaczyna dziać, no jest nośnikiem, potężnym nośnikiem innowacji, które się później jakoś tam przekładają na innowacje również w sektorze cywilnym. To jest przemysł stabilny, który generuje dobry eksport, jeżeli jest oczywiście na odpowiednim poziomie światowym, tak.
Światowym. Musi być światowy poziom.
Światowy poziom musi być i dzięki temu rozwojowi zyskamy jak gdyby dwie rzeczy. Z jednej strony będziemy mieli armię, która będzie nowocześnie uzbrojona w oparciu o nasze zaplecze, prawda, i badawcze, i produkcyjne, dobrą ofertę eksportową, stabilne zatrudnienie dla wieluset tysięcy osób.
Pan mówi o teraźniejszości czy przyszłości?
To są te plusy. Ja myślę o przyszłości. To są dopiero początki. To są dopiero początki, dopiero sytuacja zagrożenia, które się pojawiło w tym roku tak naprawdę, to po prostu pokazała nam, że inaczej nie ma innej drogi po prostu i musimy pewne wyrzeczenia zrobić i ten kompleks bardzo nowoczesny, konkurencyjny zbudować z udziałem, jak pan prezes Petru tutaj powiedział, to jest rzecz moim zdaniem bardzo istotna, to nie może być tylko kompleks państwowy, ale musi być konkurencyjny ze stron również i prywatnych.